Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządu, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro Pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: 100 beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz 50. Następnie pytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: 100 korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz 80. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił. Synowie bowiem tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, kto wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zawsze ta Ewangelia jest prowokująca, ponieważ w sercu zawsze pytamy, jak to jest, jak to Jezus mógł pochwalić tego nieuczciwego rządcę.
Najpierw trzeba powiedzieć, że wypowiedź Jezusa składa się z dwóch części. Najpierw Jezus wypowiada się co do jego zaradności, a potem Jezus wypowiada się co do jego uczciwości. Jeżeli tak ustawimy tę sprawę, ona stanie się jaśniejsza. Niemniej Jezus czasami specjalnie wybierał takie przykłady, które rzucały się w oczy, które rzucały się też w oczy dlatego, że były prowokujące. Dlaczego Jezus takiego kogoś, kto mało się modli, dał przykład jako człowieka modlitwy? No ze względu na szczerość tego wyznania, które się pojawiło. Dlaczego tego nieuczciwego rządcę dał Jezus jako przykład zaradności? No bo potrafił sobie poradzić w najtrudniejszej sytuacji. Więc Jezus pokazuje zaradność jako cechę, jako coś dobrego, jako coś, czym możemy sobie tutaj na ziemi uczynić wiele dobrych rzeczy, jeżeli jesteśmy zaradni. Natomiast nie pochwalił Jezus nieuczciwości, ponieważ w drugiej części właśnie zaczyna tę wypowiedź drugiej części od tego, jeżeli w drobnej rzeczy jesteś nieuczciwy, to i w wielkiej będziesz nieuczciwy. I odnosi to do tego człowieka, jeżeli w zarządzaniu cudzym dobrem jesteś nieuczciwy, to kto tobie da własne? Czyli krótko mówiąc, Bóg nie da ci dużo pieniędzy, żebyś nimi zarządzał, jeżeli nie umiesz zarządzać małą ilością pieniędzy. Bóg nie będzie chciał ci ich dać. Natomiast jeżeli będziesz to dobrze robił, uczciwie, Bóg ci da więcej pieniędzy. I jeżeli pod tym kątem rozpatrzymy tę wypowiedź i tak ją zrozumiemy, to zauważymy, że Jezus chce, żebyśmy byli uczciwi i zamożni. Jezus chce, żebyśmy umieli zarządzać pieniądzem i ten pieniądz dobrze zagospodarowali. I w związku z tym finałem tej wypowiedzi Jezusowej jest stwierdzenie, że nie można służyć Bogu i mamonie. Czyli Jezus pokazuje dwie drogi relacji do pieniądza. Jezus chce nauczyć tej dobrej relacji, czyli zaradności i uczciwości. To jest dobra relacja do pieniądza. Natomiast istnieje też zła relacja do pieniądza. Chciwość Egoizm i pazerność to jest zła relacja do pieniądza. I Jezus nie mówi o tym, ile kto ma pieniędzy, tylko jaką ma relację. Czyli krótko mówiąc, można mieć dobrą relację do pieniędzy, mając ich dużo, i dobrą relację do pieniędzy, mając ich mało. Można mieć złą relację do pieniędzy, mając ich dużo, i złą relację do pieniędzy, mając ich mało. Czyli ilość posiadanych pieniędzy nie znaczy tu za dużo. To nie ma związku, ta zaradność i uczciwość, z ilością pieniędzy. Czyli Jezus nie chce powiedzieć, że ten, który ma mało pieniędzy, to dobrze, a ten, który ma dużo pieniędzy, to źle. To jest fałszywe myślenie. Jezus nigdy tak nie powiedział. Natomiast wiele nieporozumień bierze się stąd, że mylimy pojęcia albo czasami słyszymy niewłaściwe nauczanie na temat pieniędzy. Socjalizm ma totalnie wykrzywione wszystko, ponieważ myśli o tym, że ważne, żeby mieli wszyscy równo. To jest absurdem i abstrakcją. Wiadomo, że tak nigdy nie będzie, po pierwsze. A po drugie, chcąc wyrównać, ucinali głowy tym, którzy mieli więcej. Więc w ogóle jest wszystko do góry nogami. Poza tym przeczyli też w ogóle własności prywatnej. Ale to już sprawy są tych, którzy w takie fałszywe ideologie wchodzą i je próbują wprowadzić w społeczeństwo. Ale chodzi o to, że jeżeli przesiąkamy takimi fałszywymi ideami, nie podejrzewam, że ktoś w ten sposób myśli, że chce uciąć głowę temu, który ma więcej, ale przesiąkamy takimi ideami, myśląc, że jak ktoś ma dużo pieniędzy, to jest źle. Albo jest podejrzany, albo nie może być katolikiem, jak ma dużo pieniędzy. Jezus nigdy tak nie powiedział. Co to znaczy, że ktoś ma dobrą relację do sytuacji, w której ma dużo pieniędzy? Biblia mówi o takiej sytuacji, że to jest dostatek i że to jest zamożność. Czyli ja poprzez swoją pracę, poprzez swoją uczciwość, poprzez swoją rzetelność rzeczywiście zdobywam to, co jest mi potrzebne i nawet więcej niż mi jest potrzebne. Przykładów w Biblii mamy wiele. Możemy pokazać Abrahama, możemy pokazać Jakuba i tak dalej. Ale można mieć też zły sposób posiadania dużej ilości pieniędzy. I to wtedy Biblia mówi o tym bogactwo. Więc kiedy w Biblii mowa jest o bogactwie, to znaczy chodzi o złą relację do pieniądza. Nie chodzi o ilość pieniędzy.
Owszem, tu chodzi o większą ilość, którą ktoś ma, ale można mieć większą ilość, mając dobrą relację, czyli zamożność i dostatek, obfitość, którą daje Bóg. Czyli Biblia rozróżnia dwa sposoby. Jeden taki, że ktoś jest zaradny, uczciwy, solidny, uspołeczniony, jak mówi Nowy Testament, albo ktoś może być właśnie pazerny, chciwy i egoistyczny. To jest zła relacja, kiedy ktoś ma dużo pieniędzy. Ale też wtedy, kiedy ktoś ma mało pieniędzy, jest dokładnie tak samo. To, że ja mam mało pieniędzy, nie znaczy, że nie jestem pazerny, chciwy i egoistyczny. To wcale nie oznacza tego. Mogę nadal takim być, mając niewielką ilość pieniędzy. I wtedy mówi się o biedzie. Bóg nie chce biedy. Natomiast można być ubogim, czyli ja poprzestaję nad tym, co mam. Ja nie muszę zarabiać więcej, ja nie muszę mieć więcej, ja nie muszę posiadać więcej. Ja nie mam takiej potrzeby albo specjalnie podejmuję taki styl życia. Zakonnicy, pustelnicy i tak dalej. To jest ktoś, kto mówi, że ja poprzestaję na tym. Mi nie zależy na tym, żeby bardzo się rozwijać, czy bardzo wzrastać w zamożność. Między innymi takim przykładem jest Matka Teresa z Kalkuty, która nawet w swoich klasztorach nie pozwalała pewnych technicznych, nowoczesnych rozwiązań wprowadzać. Ale to był wybór, to była decyzja. Te siostry przyjmowały darowizny, one je rozdawały, one je przeznaczają nadal na rzecz ubogich, umierających, trędowatych i tak dalej. Ale nie przyjmowały wszystkich rozwiązań technicznych cywilizacji. I można tak zrobić. Czyli ktoś jest ubogi, mając niewiele, ma dobrą relację do pieniądza. Ma relację wolności, ma relację dzielenia się i ma relację mądrego, uczciwego zarządzania. Więc dzisiaj Ewangelia nam mówi o tym, że i każe nam zajrzeć w swoje serce, ponieważ mówi o tym, że nie można służyć Bogu i mamonie. Mamona to znaczy bożek pieniądza. Czyli tu jest Bóg i tu jest bożek. I w momencie, kiedy idziemy jedną drogą, albo służymy Bogu, bo możemy być ubodzy albo dostatni czy zamożni, albo możemy służyć mamonie, czyli być biedni i albo bogaci. Biedni i bogaci służą mamonie. Ubodzy i zaopatrzeni czy dostatni służą Bogu. Przynależność do Boga czy do mamony nie zależy od posiadanego majątku, zależy od relacji.
Można kilka testów przeprowadzić samemu sobie. Czy jestem w stanie podzielić się tym, co mam? Ile jestem w stanie dać komuś drugiemu? Czy daję tylko z tego, co nie wiem, co z tym zrobić, co mi zbywa, czy też potrafię sobie czegoś odmówić po to, żeby komuś udzielić? Stąd w całej tradycji Kościoła zawsze były takie momenty, kiedy mówiono o tym, że ktoś składa ofiarę, albo daje jałmużnę, albo daje dziesięcinę, albo chce dzielić się nawet tym, czego sam ma nie za dużo. Patrząc na siebie, trzeba zapytać, jaka jest moja relacja do tego pieniądza? Jaka jest moja relacja do tych, którzy są obok mnie? Czy jestem gotów i jestem gotowa się podzielić? Czy bardziej w moim sercu jest to pragnienie, że muszę się wykłócić o swoje? Czy muszę wymusić na kimś to, co mi się należy i w ogóle nigdy nie jestem w stanie odstąpić od tego, co jest moim majątkiem, moimi pieniędzmi, moim dostatkiem. Jaka jest moja relacja? Jezus dzisiaj chce nas uczyć tego właśnie. Zaradności. My nie mamy być takimi ciamajdami, takimi nieudacznikami, takimi, którzy nie potrafią dobrze obracać pieniędzmi. Jezus mówi, nie masz taki być. Masz być zaradny, masz być przedsiębiorczy, masz iść do przodu, masz rozwijać siebie, rodzinę, społeczeństwo, Kościół. Masz to robić, ale masz to robić uczciwie. Ty masz mieć coraz więcej, posiadać coraz więcej, ale masz to robić patrząc też na bliźnich, na tych, którzy są obok ciebie. I tylko wtedy ta relacja będzie jasno określać twoją drogę. Komu służysz? Być może jest też tak, że czasami służymy tak, a czasami tak. Więc te wszystkie momenty, które wymagają nawrócenia, mojej relacji do tych dóbr, które posiadam, mojego nastawienia do tego pieniądza, który zarabiam, moje podejście do tego, co mam w tej chwili na koncie czy w portfelu, to nastawienie trzeba dzisiaj badać i poddać Jezusowi. I powiedzieć: Jezu, chcę, żeby moje pieniądze, czyli moja praca, służyły Tobie. Ja nie chcę, żeby służyły zachłanności, chciwości czy też egoizmowi. Boże, pomóż mi, żebym służył całym sercem temu, co Tobie się podoba. I wtedy mądrze będziemy wydawać pieniądze. I na swoje sprawy, i na sprawy innych. I na własne potrzeby, i na potrzeby tych, którzy są obok nas. I na sprawy osobiste, i na sprawy publiczne. Wtedy nasza ofiarność nie będzie nas boleć.
Bo ja wiem, że kontroluję swoje podejście do finansów. Ja wiem, że potrafię się też podzielić z tym, którzy są obok mnie. Ja wiem, że potrafię też zadbać o te osoby, które Bóg stawia w danym miejscu, w danym momencie na mojej drodze. Prośmy, Boże, nie pozwól nam fałszywie myśleć o pieniądzu, nie pozwól nam też w egoistyczny sposób go używać. Amen.